Siema wszystkim, z tej strony Kuba. E, dzisiaj witam was w LoLu. I co ja miałem wziąć?
Nie zauważy.
Dobra, mm, czyli F B nie ma, nie idziemy na F S B twój krew,
Tak, je, e,
To jest
jakby ktoś nie wiedział.
e, po, u, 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 po, w moim teamie jestem tak, ja jako Singed, e, Jawor jako Vayne i Cyryl jako
Vayne.
turlo.
Skarner.
A ja się lubię turlać.
Cześć wszystkim. Tylko bez głupich tekstów jak zwykle, dobra? <laughs> E,
<laughs> A w teamie przeciwnym mamy Jannę, Alistara i Nunu.
mm,
Wszyscy z killem, a grychychy.
Trzy supporty, trzy supporty ognią.
trzech. Każdy ma heala i wszyscy prawdopodobnie pójdą pod A P, chociaż możliwe,
Chwila, coś mi tu nie pasuje. Dwa off-tanki na dole i Vayne'a. Hmm. No dobra.
No właśnie, ale ja muszę iść na, na górę. Chyba że czekajcie, bo na, na górze raczej będzie Janna. Ewentualnie mógłbym się z Singedem zamienić.
Ewent jeżeli Janna będzie, to nie za bardzo, nie dziękuję, ale jeżeli ktoś inny, to możemy się zamienić.
No dobra, zobaczymy.
Tak. Yeah. Idź sobie, idź sobie. Ja. Dobra, nie chce mi się teraz tego włączać. Ja tam mam T T T F P S od Frapsa i nie widzę ryjka.
że
Ojejciu. Jak ty to przeżyjesz?
Skarnera też nie! <laughs>
Po prostu na, napisz do jakiegoś brawo girl.
co mnie nie
Numerek zasłonił mi twarz.
Oj, oj, straszne. Jak ja to przeżyję?
umrzesz.
Hmm.
Nie.
Chcę tylko powiedzieć, że dawno nie grałem z Singedem i mogę trochę ewentualnie lubić.
Kogo?
No ja niewiele meczy rozegrałem tutaj.
Zincztem.
Singedem. Um, ja bym tam nie wchodził, Cyrylu.
Tak będę cię po... Ja? Jak to nie?
Czemu?
Wchodzimy.
Mnie to ej, no wie, no wie.
Aaaa.
<laughs> Łapcie go. Ała.
No wie. Się tu naprawdę boję o
Ja sobie radzę.
<laughs> Mówię, nie wchodź tam.
waszą...
E, e, jest tak, to pierwsze jest S S Nunu.
Ani tam to mi się...
Dwa, Janna idzie pod A P.
To znaczy, że budujemy całą Banshee i ownimy.
E, ja już wiem odporność na magię.
Tak.
Zaraz budki złożę, później coś na życie.
Hehe, strzeliła go wieża.
Bigo, bigo do
Nie, oni mają heale, oni mają trzy heale, Cyryl.
Wiem.
Pamiętaj o tym.
No i...
Ała.
No ale mi to nie wyszło.
Ja skaczę.
Ale nie daje się zabić.
Ok.
No straszne, Nunu bez życia mnie zje.
No, uważaj. Nie lekceważ przeciwnika.
Już użyję heala i zje.
Ojej, dużo mi robisz tym nawet.
Jak chcesz, Jawor, to możemy się zamienić.
Nie, fajnie się gra. On mi może tylko śnieżką naparzać, ale on ma pasywkę, która mu daje to, że może śnieżką naparzać bez utraty many. A ja niestety takiej pasywki nie mam. Dlatego będę tańczyć w krzakach.
Odejdź od farmy.
Ona mnie denerwuje tym tornadem.
Odejdź od farmy.
Ma mało życia.
Ty masz odejść od farmy. Teraz mam laga i nie wiem, co się dzieje.
Jał, ale on strzelił, no. Dobra, jest dobrze, użył flesza.
Spokojnie. Idziemy.
Ach, nie ma się co pchać. Nie last hituję. O, nie mam już lagów, to mogę last hitować.
Ja tutaj mam być nafidowany, nie ty.
Czemu? Ja mam robić damage A P.
No ja też.
No to obaj mamy być nafidowani. Wiem, zestakuję sześć rabadonów i będę bił dziesięć tysięcy z trucizny.
Nie lepiej pięć?
Odejdź ode mnie.
Jak już? Na tym to się nie opłaca.
Pięć rabadonów i buty.
A, nie mogę last hitować, co jest?
A ja jestem nie.
S S jest u nas, dlatego mamy...
W sumie ja pójdę sobie do góry.
A mnie irytuje jednak ten Nunu, który...
Możemy wszyscy się przejść.
Ty, co on zrobił? On mnie rzucił śnieżką i dostał dwa razy od wieży, także ma jeszcze mniej życia. Już stracił więcej życia niż ja straciłem. Czemu ty mi nie powiedziałeś, że ty tu idziesz?
Mówiłem.
No to nie słyszę.
Bijemy go czy nie?
Cicho, ja idę od tamtej strony, wy od tej. A, Cyryl tam idzie, dobra.
To mnie zje.
Wiesz, nie strzelaj do mnie.
Idź do góry, Cyryl. No dobra, ucieknie.
Dobra, wracamy. Dobra, Cyryl.
Ja cię spowolnię. No już wracam.
Przytrzymajcie mi lane'a.
Co, co mówiłeś? Czekaj, bo...
Bo nas tu biją.
Chcą nas
No niech oni
Cicho.
pobić.
dadzą się wrócić, już trzy razy próbowałem.
<laughs>
E,
Zaraz flesza zużyję, ej.
Oj, wyda.
Czemu jak oni nas gonią?
Wow!
dlaczego poszedłeś tak dziwnie, że zaraz ci Alisa coś zrobi? A teraz y, padniesz zaraz.
Czekaj, Kuba, padasz.
Uciekaj. Uciekaj tu.
No brawo, F B dla nich.
Nie padnę.
Chodźże tu. Idziemy w dół.
To są supporty, to wiecie, oni early będą kosić.
Chodź za mną.
Trzeba się jakoś dowartościować.
Idziemy. Proszę, bardzo ładnie.
Idę do was.
Chase'ują mnie.
Tylko że wiesz, jak nie używasz dymka, to, to nic nie zmienia.
Przecież jeszcze nic nie robię. Ale używałem dymka właśnie.
Tylko że nie masz many.
Już nie, bo używałem dymka. I widzicie, nie dedłem, prawie zjadłem.
Hmm.
No, no. Prawie.
Prawie, prawie.
Prawie.
Robię wielką różnicę.
Przy okazji oni mieli trzy heale jeszcze. Mm, fajnie.
Właśnie, on mógł użyć w każdej chwili heala, więc chyba że użył, ale nie widziałem.
No, w sumie też nie. Zobaczy się na nagraniu.
Ja na razie mam mniejszy level od nich, chociaż Alistar ma świetny level. Drugi. Chociaż pewnie już ma trzeci, chyba nie widać.
Chociaż pewnie mnie zaraz wyskoczą i zjedzą.
Ja już mam trzeci. Co chcesz?
Wow, ja też mam trzeci.
Ojej.
Zostaw moją farmę. Poszło won. A kysz.
No tak, zużyłeś połowę many na początek. Zamieniony. Radzisz sobie? U góry?
No, jednak mi się może chciało zmienić.
Z kim?
<laughs> Kimś z was.
Ja mam pójść, zapraszam cię.
To idę.
Odejdź ode mnie, Nunu.
Alistar ma...
On mnie co prawda będzie męczył, no ale cóż.
Cóż, Alistar ma drugi level.
Ej, chodź ganka.
No. A, chodź ganka. Wylałeś plany za niego. Zostaw.
O. Jak na niego wylałem?
Wylałeś za niego. No przecież on już z niej schodził, jak nas się pojawiła.
Na niego. Spowolni. Ała!
Wow! Aaaa!
Cyryl!
Cyryl, proszę cię.
Cyryl pada.
Nie, nie, nie.
Prawie nie doceniasz.
Łe, ja padam!
Ja, ja się akurat cofnąłem.
Cicho, żyję.
A ja cały czas słyszę dźwięk, cały, cały czas słyszę prutającą manę w Minecrafcie. Łe, tu jest Jana. Nice S S, dzięki.
S S? Ale jej nie było cały czas już wszędzie.
Cyryl, ruszaj się. Na górę szybko.
No, jestem w bazie, no dobra.
Na górę. No.
To te, teraz nowy styl grania, tak?
Ja tu będę bronił.
Dwóch na dole, jeden na górze. Puf, dwóch na górze, jeden na dole. Yy, tak, dzisiaj mieszam.
Au.
Nie będzie się cofał tu. Mówię, nie będzie się cofał tu. Gdzie mnie odkopuje?
S S. Yy,
E, no, musiał akurat esesać.
nie wiem, gdzie jest Nunu. Yy, trzeba kupić warda, ktoś się tym zajmie.
Ja mogę.
No dobra.
A ja beznadziejnie las hituję. O, trójka ich tu, ktoś tu przyjdzie.
O, idę.
Ja...
Znaczy, ten się cofnął już.
Kto się cofnął?
Alistar.
A tam. Stań idą, tutaj wszyscy mają budki.
Nie wiem.
Nunu.
Uważaj.
E, powiedzmy, że tam nikogo nie ma.
Powiedzmy, że nie padasz.
Zapomniałem, że Nunu jest O P. Nunu, idź sobie. Idź sobie. Idź do diabła.
Ja tu jestem.
Idą na ciebie, Kuba. Znaczy, Alistar poszedł do góry.
Poszło won.
Ej, chodź na Alistara. O, patrz, Alistar.
O! Jakbym miał manę, kolego.
Wow!
Ło, shit. Shit, shit.
Wow, przerzuciłem go do ciebie.
Dzięki, dzięki. E, kurde. Uciekaj! Co się błysnął w miejscu?
Weź się tam nie popadajcie. Idę na tego no.
Bo ja nie padam. Mówię, że many nie mam. A Kuba nie wiem co robi.
Ja prawie ich zjadłem. Obu za swoje mało życia. To masz dwa free kille, jak dobrze to rozegrasz.
Teraz... E,
Nie, bo oni użyli heala.
Tylko że oni mają healę.
chodźcie, jem.
Chodźcie, jemy, no fajnie, tylko wiesz, jest z tym mały problem.
Dobra, nie biegnę na to.
Bo...
<laughs> Dobra, wracaj, wracaj.
Użyli... Ale my lubimy.
No, lubimy. Hmm. Mamy przeepicką farmę.
Nie miałem co zrobić, bo...
Ja mam przeepicką farmę.
No właśnie, ty to, to tutaj lepiej się... <laughs>
Pobiję sobie tego.
Dobra, mam szósty level.
Ja, to ja mam siódmy.
Aha, mam piąty.
Ja też.
Brawo, ludzie.
No.
Mam jeden farm więcej od tego. Od ciebie, ja mam dwa większy, dwa większy level, no <laughs> jak to możliwe?
Bo dłużej siedziałeś na linii.
No i musiało dwóch przyjść, trzech przyjść musiało.
Uciekaj stamtąd, bo trójka ich tam jest. Nunu idzie do góry. Oni tylko z początku będą łonić. Pamię pamiętasz, jak graliśmy?
Tak, pamiętam, braliśmy zawsze trzy supporty.
No.
Do dziesiątej minuty jedliśmy inhibitor. Gorzej, że później nas usiedli.
Później, później już po prostu byliśmy useless.
Ale graliśmy takim teamem.
M, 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 M.
Soraka na topie, na dole Janna z Kylą i w sumie
I coś tam. So, ta, Janna. Janna jakbyś podszedł pod...
E, miałem tu chwilową przerwę, ponieważ kliknąłem na, na mapę, gdzie znowu...
Tak, wybił mnie pod moją wieżę.
E, tak, zaraz mi zjedzą.
Mądrze. Chociaż w sumie.
Gdzie ty się tam rzucasz?
No na nich.
Nie, nie rzucaj się na nich.
Tam był Nunu z taką... O, patrz, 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 patrz.
On padnie?
Dobra, ona many nie ma.
Prawie zjadłem Nunu. Tak.
Mm, mam ulta. Jakby się tak ładnie zbił.
Prawie.
Jakby się tak ładnie wystawił. Tylko ult krótki.
Tylko Alistar nasz wybije czy coś. Aj.
No cóż. No właśnie. Ja sobie meczek przed chwilą grałem, miałem w ogóle boskiego lane'a, bo byłem solo Olafem, miałem Ashkę i Alistara na siebie. Więc podejść to mogłem tylko marzyć do nich. Albo w farmę.
Ej, Nunu jest S S?
Tak, tak, właśnie. Zapomniałem ci powiedzieć,
Nunu już jest.
Nie musisz, bo przyszedł tutaj do nas.
ale już chciałem to mówić.
Znowu się bardzo przydał.
Ja teraz już nie kupuję warta.
Wiesz, u mnie krucho. Mam tylko budki, nie? Więc...
Wejna muszę kupić.
Odejdź. Ej, jakim sposobem to było?
Pomóc wam? Pomóc wam?
No.
Dobra, nie, tu nie.
Ładnie. Dobry ult.
Dobrze.
Ja chciałem dostać flaga.
Coś pokazało.
Dobra, nie. Nie będę robić.
No twój ult działa tylko wtedy, jak wiesz, jak...
Jak puszczę, wiem.
Jak puszcz.
No chyba znam swoje postacie, nie? Ale...
Ej! Błysła się wtedy moja strzała odbijająca do, uderzyła.
Ojej, nie trafiłem. Flesznęła się.
Dobrze, chodźcie.
No tak bym ją wrzucił bardziej za nas. A ja właśnie wszedłem w tornado.
Dobra, to było nubowe, co zrobiłem. Ja też.
I to tak na sam koniec jego animacji.
A ja skręciłem, bo nie stałem w córze lotu.
Aaaa.
Jak mogłeś wejść w tornado? Ty mówię. Nie żartuję.
Ojej, oj. Ja im tu zaraz przy fasolę z wielkiej różdżki. Nie, różdżki wieków.
Czekaj.
Jak tylko będę miał.
Kurde, ale to że jest po prostu tak mała,
A, zjeść nunu.
że jej daję tyle.
A! Jep, moją murkę.
Spokojnie, potrzebuję kilku minionów.
Tam. Kałużę. Czy co to tam jest?
Jakbyś mi dał, kolego.
No to nie lej tych samych co ja, tylko idź na te magiczne. No nie byłem w zasięgu tornada.
Dobra, zbiję go i...
A ja się boję, bo tutaj nikt mnie nie ma.
No.
Nunu. O, właśnie. Hmm. A ja myślałem, że
D.
No weź mnie nie blokuj, co?
w krzakach siedzi.
To cię blokuje.
Kurde, no nie wiem w ogóle co się dzieje, mam takie lagi. Nie wiem, ale nagle zaczął mi biegać gdzieś tam, tam i z powrotem i ee, nie wiem o co chodzi.
<laughs> No. A! Cio.
O, biedak. Zmarnował ulta. Biegnę, biegnę.
Bo ile tej many to chcę? Uciekaj.
Ja... O, dziękuję!
Oni cię wybili stąd.
<laughs>
Nie żyj.
Nie ma to jak Alistar noob.
Przerzucili mi przez ścianę. Tak, nie wiem jakim cudem, ale to było O P.
Nie mów mu. Po prostu mu nie wyszło.
Nie wyszło mu.
Myślę... Nie, bo popatrz. Co?
Tak, kup warta.
Ward. Nie, nie mogę Warda, bo mi...
Jawor.
Ale...
Jawor, wart.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha.
O tak.
Ha, ha. Tak, biegamy, to jest bardzo słabe. E, powinienem dednąć.
Tak.
Jestem nubem, bo mu uciekłem. Świetne podejście.
Mhm.
Ty powinieneś być na topie, idź na topa.
Moja farma.
No.
Ale nie mamy warta, boję się topa. Ja się boję Nunu, on jest O P. Boję się.
Tego nie będzie.
Zatruję go chmo- swoją chmurką. To jest bardzo dobry pomysł.
Nie jesteś Bogiem.
Aaaa, łap chmurkę. Ale ja go, on mnie chase'uje. Yeah! Ha.
Koniu umrzyj. No, kupi tornado.
Ha, ha, ha.
Radzisz sobie?
O, on mnie chciał wykajtować, biedacz.
Kurczę, ja mam taki ping, że nie mogę nic robić.
Dobra, za dużo słów.
Ej. Co chwilę mi wskacze.
Będę musiał iPoda podłączyć.
Łapcie truciznę. Tasuj, tasuj, przełóż, tasuj.
Precz.
Hmm.
Ja się cofam po K W miecz i Warda i już. Będę. Będę. No nie wbijaj się tam.
No, dużo tych śnieżek. Ile on ma recalla na śnieżki?
Taki, że jak e, skończy ci się spowolnienie, to już może używać śnieżki nowej. Gdzie ty biegasz?
To jest słabe.
Jakbyś pobiegł tam, gdzie biegłeś, to by było dobrze.
Ja krajoznawcze wycieczki.
Tak, a potem się wracasz i oni ci zjadają pół healtha, już nie możesz siedzieć na linii, bo się boisz.
Czekaj, to się schylę na minionach.
W jakich minionach?
Tych, które właśnie zjadłem.
Um, S S dwa. Um, what?
Oj.
Odejdź ode mnie! Tak, biegnę ci pomóc.
A, biegnę ci pomóc.
Ciekawe w czym? W umieraniu.
Wow! Dobra, mam manę. Jest dobrze.
Tak, tylko że jak wbijasz się sam w trzech, to dobra, oni już tam są.
Tak. O.
Oczywiście mają siedemnaście. No przy okazji Janna jak puści ulta, to kolejny heal i e, kolejne C C i
Oni mają trzy heala, no tak.
Dobra, już.
więcej C C i jeszcze trochę C C i walniemy jeszcze C C.
Dobrze.
Dobra, Cyryl, nie gonimy, oni mają dużo heali.
To co, już się skończyły.
No cóż, jakby co to mówiłem.
Ładnie było.
Jakby, jakby co, to Cyryl siedzi na środku linii, nawet pff, nie ma warda, ale pff, co tam. Padną na niego w trójkę, pff, padnie.
Przecież jest dobrze.
Kurde, mogłem inaczej zepsuć ulta, no, no ale nie pomyślałem. Właśnie, a tylko puściłem zmęczenie, żeby nie, nie robił tyle tym ultem.
Mogłeś zepsuć ulta, właśnie.
Ja, ja mogę swoim ultem przerwać jego ult, ale byłem poza i chciałem uciec. <laughs> Myślałem, że... Bo ty do środka skoczyłeś mojego ulta. To było do mnie dosyć dziwne.
Chciałem wyskoczyć ze środka, ale tak jakoś dziwnie mi to wyszło. <laughs>
A ja potrzebuję jeszcze troszeczkę kasy. Jeżeli co jakiś czas, drodzy widzowie, słyszycie jakieś prutanie, prukanie, czy co to tam jest, to dlatego, że mam Minecrafta odpalonego, że mi trawa rosła w metrze, który niedługo wam zaprezentuję.
Yy, powiem tak, ja nic nie słyszę, więc...
O, a teraz był dziwny dźwięk. Ja słyszę prukanie, prutanie, czy coś.
No dobrze, ale...
Czekajcie, ja, ja nie mogę nic zrobić, bo co chwilę mam siedemset pingu.
Jak za tak samo. O, no, no.
No niedobrze. No ale jak widać jest jeden jeden. To został First Blooda.
Ta.
My czy oni? My, to, to dobrze. Jestem nie w...
My.
Tak, już pamiętam, przypomniałem sobie.
My.
No kurde, chyba chodź tu.
Yy, przez chwilę byłem nie w... No po co?
No idę.
Po to, że ich jest trzech i będą puszować wieżę.
Wracałem się. A po co?
Przecież...
A mnie akurat ścięło i nie wiem, co się dzieje.
Gorzej, że oni mają dwóch tanków, nie? I to jest minus.
No to co?
Dwóch tanków i supporta, będzie mega damage leciał.
Wiesz, Acer idzie w pancerz, dla mnie to lepiej.
Fajnie, jak mi spadł ping, to mi F P S-y też spadły.
Dla mnie też.
Kurde, błysnął się. Bijże go, no czemu go nie bijecie?
Mm, lubię to wrzucenie.
No, teraz tego wyszło, że ja zostałem wywalony poza wieżę. Nawet was nie dogonię. Przecież mam ten buff. No o co chodzi?
Nie.
No! Co to było, Jawor?
Użyłem...
Dobra, wracamy się,
Co to
To były
Jawora.
było, ja się pytam.
lagi. Użyłem tego w tak świetnym momencie. Ona co? Poczekała sobie dwie sekundy, odpaliła wtedy tak, żeby go wybić pod wieżę. A teraz mnie ścięło i pewnie padam.
Nie, bijesz miniony.
Nie, bijesz miniony.
A klikam cały czas na tą wieżę, żeby tam pójść.
Mm, ja dogoniłem mojego zjadłem.
Fajnie.
Spoko. A ja mam jedną asystę, pięćdziesiąt dziewięć farm, o, mam największą farmę w grze, jest dobrze.
Hmm, no. Jesteś na topie, więc wiesz. Ja mam... No dobrze.
Nie przez całą grę, pamiętaj.
Ale już trochę tam jesteś.
Nunu mnie chase'uje.
Możesz przestać się tym jarać?
Właśnie, i Johna biegnie do ciebie. Albo jej Reda. Albo nie wiem, co robi.
A mnie aktualnie nie ma, bo sprawdzam.
A, warto sobie
No nie stawia warta.
No ale to jest fajne, jak mnie chase'ują.
No.
To się robi nudne, niefajne, szczerze powiem.
Dobrze, dobrze, przestaję, przestaję.
Jest S S, pamiętaj, Johna. Żeby zaraz nie było. A gdzie S S? Jak kulawy głuchy skajdzik. Ty nie jesteś do laryngologa.
A mi, mnie miniony zablokowały i nie mogłem wyjść z ulta Nunu.
Podobno był u laryngologa, ale jakoś niewiele mu to dało.
Ty mu wierzysz? No
Ui, poszły na mnie dwa
W
nam się wart
ulta.
sumie to chyba ten laryngolog był, był trochę słaby, bo tak powiedział, że wszystko jest okej.
skończył. To chyba nie okej.
To chyba laryngolog powinien iść do laryngologa i tak dalej.
Nie, ci lekarze w Polsce są w ogóle tacy fajni, nie? Ostatnio moja mama była u, do, u lekarza, to przypisał jej dwukrotną dozwoloną dawkę antybiotyku i potem przez dwa tygodnie leżała w łóżku, musiała brać jeść węgiel, takie tabletki, nie wiem czy
<laughs> To i tak fajnie brzmi. Musiała jeść węgiel. <laughs> Jak po prostu.
<laughs> Takie tabletki. No i w ogóle taka masakra, nie? Bo przypisał dwukrotną dozwoloną dawkę.
Nie ma to jak historyjki o
Szczerze, e,
I to było słabe.
laryngologach.
pozwałbym go. Pozwałbym go normalnie.
Pewnie widzowie są zanudzeni tym wszystkim, co teraz gadamy, o jakimś jedzeniu węgla i laryngologach. Ale co tam.
Om nom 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 nom.
Czy oni właśnie chcą mnie zgankować?
Ja się na razie wyłączyłem z gry, bo musiałem wyłączyć coś, co mi cięło komputer i teraz próbuję zmaksymalizować lot.
Możesz już dołączyć, bo nie wiem, gdzie jest reszta.
Staram się!
To ja się wrócę do bazy może.
Niestety niezależnie.
Eee, <laughs> Cyryl, to jest crazy.
Ale ja się cofa.
To jest bardzo crazy.
Biegnę!
Jeju.
Wierzę, wytrzymaj.
O Boże. <laughs> Ale to było fajnie crazy.
A, fajnie crazy, super.
Dobra, fajnie crazy, a ja staram się tak zrobić.
No patrz, bo on się schował w krzakach, oni tam stali.
Tak blisko. Nie, ogólnie.
<laughs> No. Alistar już tam prawie wszedł.
Bałem się, że miniony wejdą. I wtedy byłoby lipa. Nieraz miniony zabijają. To wtedy jest najgorsze chyba. Jak już myślisz, ach, udało mi się, to będzie minion chodzi w krzaki i cię zadają.
Ha, ha, ha.
A, nie ma to jak zabić C V-ką.
Nie ma to jak fajne historyjki.
Nie ma to jak szponować, że a, nie znaleźli.
Kuba, czemu ty puszczasz tą plamę, tak że oni...
Dobra, wbijamy się, Charge.
Bo mnie podrzuciła.
Albo jednak nie.
I później puściłem.
Uuu, będzie lipa.
Oj. Bardzo
Czemu ty
Zaraz
ładnie.
Alistara puszczałeś?
bij! Bijże go. No bij.
Nie wiem, co się dzieje.
Jawor, biegasz w kółko jak idiota.
Dalej nie wiem, co się dzieje. Report yy, Cyryl.
No jasne, reportuj mnie.
Tak, będę cię reportował, bo jesteś irytujący. Mówię, nie wiem, co się dzieje. Sa sam tak często masz. A ty biegasz w kółko jak idiota.
Bo
<laughs> No to prawda.
kupiłem, ale właśnie go sprzedałem.
Oni są tacy głupi, ciągle uciekają z low H P.
Jak już to laki, to raz, dwa. To jest moje gadanie.
No, takie coś nie istnieje.
Cicho.
Ojej, zostało mu dziesięć H P, to jest straszne, jak ja to przeżyję.
Mhm. Ale nie, dziesięć H P to już jest akurat wredne.
Dlaczego sobie nagle
Nie wiem.
Nie wiem, jakieś ult albo cokolwiek, nie wiem.
odwróciłem dwadzieścia życia? Właśnie nie.
Już tu są. A my musimy uciekać.
Oj.
To bum trz. <laughs> No już, już nie ma życia. Jak mu to życie ładnie schodzi, jak za tobą biegnie.
No, to jest nice.
Um, S S trzy!
Oj, losie, losie. Właśnie się wraca. No, nie chcesz mi mapki pingować, nie?
Pum, pum, pum.
Brawo, Game of
No ale jak ty wchodzisz tam... Wiadomo, że gdzieś oni są.
Ha, Cyryl pada.
Nie, wejdę sobie tam. Po co, no.
Nie, przecież to jest głupi skorpion,
Cześć.
Jaki powiedziałeś, Skorpion?
on nie padnie.
<laughs>
Głupi.
Tak, tak, tak.
<laughs> Bardzo szybki, wytrzymały skorpion.
Wiem, gdzie
A jakbym wleciał na to...
Zajebisty skorpion
mieszkasz.
Nie, dobra, ten...
po prostu, no zajebisty, no. Łapcie!
Zadaję damage'a.
Tak, marnuj
To wam dużo zrobi!
Czy to zadaje damage'a?
to, co by się przydało, a po co?
Nie zadaje, nie zadaje damage'a?
<laughs> Nie, to nie zadaje miecza.
Dobra, koniec. Nie robimy z siebie idiotów.
Nie.
Ja jestem tornadem.
Wystarczy, że gdzie indziej z siebie robimy idiotów.
Ui, tornado. Że nimi jest, że nimi jesteśmy.
Ej, czemu na bot nikt nie idzie?
Teraz nie jesteśmy, bo nie, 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 nie powiedziałeś.
Czy nie jesteśmy?
Ja jestem.
A tutaj nikogo nie ma.
Zrobię ci coś. No zrobię wam coś, ludzie, proszę was, proszę.
Wow, tu wszyscy są.
Ja idę bota czyścić, a wy się tam wiecie.
Ojojo!
Tak, Janna, takuj wieżę, jakbyś przerzucił, byśmy ją zjedli, bo mam ulta.
Whee! Łapcie truciznę.
Że przecież Jannę pod wieżę. Ale...
Tylko że ona ucieka.
Kolego! Bez przesady.
Jest!
Udało ci się wyrwać. Ojeju, ale oni są low. Ale ta Janna pada.
Zabijam! <laughs> Weszła w moją truciznę! <laughs> To było piękne!
Dobra.
Alistar tu biegnie, do góry, do góry, do góry.
To
Alistar tu jest. Aaaa!
niestety padasz. Ty jako gościu z dziesięcioma H P, który...
I Nunu.
Yy... Jej, wybiję go i dostanę killa.
Coś mówiłeś?
Tylko dlatego, że udało nam się dojść.
Yeah! I tak to się robi. I każdy dostał po killu z tego.
Bo jakbyśmy tutaj nie doszli, to by było ścienko z tobą. <laughs> Wbiłeś się bez życia, więc...
No ale widziałem, ale...
No, dałem ci heala. E, Cyryl, nie wiem czy wiesz, ale dałem ci heala.
Ale przecież widziałem, że idziecie, tak? No to...
Kuba, weź tu, weź tu ten, przytankuj smoka.
Jedę powalić, bo mi trochę brakuje.
No dobra.
Mnie już stać na krwiopijcu.
A mnie na nie stać. W sumie to stać. Mam tysiąc.
Mi na nic nie stać. No to w sumie stać. O, chcą się poddać.
Cicho. O!
Mówiłem, że już będzie lepiej.
Dwóch chce się. Haha.
Moja forma, moja forma.
Ja się wrócę.
Co to było? Moja
Farma, farma. Ech, dzisiaj sobie gra, dzisiaj sobie grałem z Marcinem, on sobie grał Fiddlem w dżungli. I ja lecę Olafem, bo jakaś super fajna farma się uzbierała przy wieży. On też leci. Ja byłem pierwszy. On, nie, nie dam ci tej farmy. I ult przez ścianę na farmę, nie?
forma. Czemu nie? <laughs> Wszystko genialne.
Na botach, okej, ale w grze zwykłej. No dobra, takie
Ale to było na zwykłej grze.
Ej, przyjdź ktoś tu do tego towera na bocie.
trochę dziwne.
To było tak... To było tak dla jaj.
Wszyscy, tylko ja dżungluję.
No wszyscy jesteśmy.
Nie, Cyryl tam sobie farmi. I zaraz tam do niego podejdą i go zjedzą, no.
Prutanie!
Niestety.
To pruta!
To włączę pancerzyk. No że many nie mam. A nie ulta teraz wydałeś.
Uuu, podskoczyłem.
Woo! A y, oni ciągle tower dive'ują i to jest fajne.
Nie fajne. Mnie to irytuje.
Fajnie, fajnie.
Coś chce manę? A ja, ja chcę.
Nie.
E, nie.
Próbujemy.
Nie wiem, ale fokus e, Alistara to słaby.
Tego kogo wrzucę. Woo!
No weźcie tą Janę, on jest taki squishek.
Dobra, biorę Alistara, wybierz Janę. Nie ma za to.
Co to było? Jak ty, jak tyś go zabił?
Dlaczego ja nie dostałem za to
Normalnie.
Czym tyś go zabił?
żadnego killa?
On miał chyba z czterysta H P.
<laughs>
Miał.
Nie.
<laughs> Ma skillami.
To czymś tego zabił.
Jeju.
No z tego zadaję z trzysta, a z tego zadaję sto pięćdziesiąt, no to...
Wyglądało jak autoatak. Ja już chciałem tam wywalać, ale nie zdążyłem. Dostałem tripla ładnego.
A ja ich truciznuję i mam sześć asyst.
Niestety, tak jak mówiłem, że początek mnie nie... No to jest słabe, fajnie się tak po prostu, o, biega do bazy, rozwala bazę.
Niestety zaraz się poddadzą.
Nie, poddamy się, nie uda wam się.
Ja, dla, ja, ja dlatego ja wyznaję zasadę never surrender.
Irytują, irytują.
Nie, never surrender, nie, nie, to, to jest irytujące czasem.
Przepraszam. Wtedy może są...
Bo grasz tak naprawdę, no.
Wejdę do bazy, wejdę do bazy, wejdę do bazy.
On.
Aj, nie wszedłem.
<laughs> Ale prawie, prawie, stałeś na schodach, to już coś.
Czemu Nunu tu napisał ten? Nie rozumiem go. <laughs>
Bastards. Dranie. A dlaczego jesteśmy draniami?
No wiem, tylko nie rozumiem czemu.
Aha.
Bo nie wiem, bo nie chcieliśmy, bo też nie wzięliśmy trollpików.
No dobra, to do... Hmm. <laughs> No dokładnie. Dobrze, to tak, komentujcie, subskrybujcie i oglądajcie nas dalej.
Mm. Jakbyście chcieli jakieś poważne meczyki, takie naprawdę ciekawe, a jakieś gadanie stylu, to napiszcie.
Dokładnie, aha, i mm, jakby ktoś chciał z nami zagrać, to pisać, może się zgodzimy.
Wiesz,
Gramy na najsłabszym serwerze.
I tak, to jest chyba następne zwycięstwo na tym kanale, jeszcze żadnego przegranego meczu nie było, więc będzie trzeba wrzucić jakiś, w którym dostajemy
Wejdźmy w
tak, coś.
po prostu po dupie.
rankeda.
Weźmy rankeda, nagrajmy, w którym...
<laughs>
<laughs> Tak, weźmy rękę na od razu, bo dostaniemy po dupie.
Cześć.
No dobra, to cześć.